To jest mój mały podwodny świat, który sam stworzyłem. Jest tych istotek ponad 50 i wszystkie mają tą najpiękniejszą cechę. Milczą. I kochają mnie, bo ja je żywię, ja pielęgnuję, podziwiam i często w nocy sam na sam z nimi jestem. No bo zresztą z kim? Czyż nie są piękne? Tak wygląda moje dzieło całe. Na górze telewizor, na dole sto kilkadziesiąt litrów życia. Skalary szykują się do składania jajek. Konkurent się patrzy zazdrosny, ale go nie dopuszczają. Czerwone ogonki czekają już przy szybie, bo zaraz dostaną jeść. Cytrynki na razie nie są aktywne, ale jak tylko zobaczą, że jest jedzenie, to będzie tutaj szał. Krewetki nie muszę karmić, bo one sobie zawsze znajdą jakieś jedzenie. Są samodzielne. Tam są skorki, które też nie muszę karmić, bo one liżą listki i czyszczą. Najciekawsze, chociaż nie są takie ładne, to są zebry. Danio. Te mnie zawsze cieszą, bo one są bez przerwy w ruchu. No, kolego samotny, na razie cześć.